Wszystko działa, cześć Przemuś. Dobra. Eee,
A z opóźnieniem.
Kamil, ten sprzęt jest do ciebie.
Dobra. A nie, ten?
Tak.
No i dobra.
Muszę was tu też sfilmować.
Sebastian Porto.
Nie zawstydzaj nas, nie?
Jak to idzie z tą baterią? Dobrze idzie. Jest łączność na kanale czterdziestym szóstym. Tak jest.
I ważna informacja dla nas, przed mostem czy za mostem. Wiesz, od której strony mamy sobie dojechać tylko.
Aha, dobra.
Oddaję ci to.
Tak, tak, tak.
Jest, jest, dużo. Nie no, jest.
Zbyt silny charakter, zbyt silny charakter.
Nie no.
Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie na charytatywnym biegu dla Jagódki. Dziękujemy bardzo za liczne przybycie.
Drodzy maratończycy, dla Jagódki dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start!
No to luz. Jeszcze pętlę zrobimy, Paweł. Dystans cztery siedem. Też na oparach był. Zero.
Panowie, ja biegnę do mety. Paweł, bardzo serdecznie ci dziękuję.
Dziękujemy, super.
Dziękuję wam bardzo.
I kubkę.
O, jest napis live.
Wejdź tego z góry.
Dziękuję.
Jest.
Uśmiechamy się, machamy, przybijamy piątki. Jest to naprawdę inicjatywa bojowego maratonu. Bojowy, bo można powiedzieć w mundurowaniu bojowym i nastawienie bojowe, bo żeby to pokonać, trzeba mieć naprawdę wielki charakter, wielkie zaangażowanie, wielką pasję przede wszystkim. No i maraton to jest też królewski dystans, który nie bez przyczyny nazywa się królewski, ponieważ on swoje dopiero mówi. Od trzydziestego kilometra tam mięśnie dopiero gdzieś się odzywają, a, a w mundurowaniu, który Paweł będzie musiał naprawdę zmierzyć się ze ścianą, którą nie jeden zawodnik przegrał lub wiedział, co to znaczy trzydzieści plus na dystansie pełnego maratonu. No, chętnie, bardzo chętnie.
Brawo, brawo, tu będzie rekordzista trasy. Brawo! Brawo, brawo.
Mniej niż dwa.
Pięknie.
No!
O, tak groźnie. Dobra. Jest siła, jest dobry humor.
Tak, ręce są sprawne, gorzej z nogami. <laughs> Mnie też nogi bolą.
Dobra, panie. Dziękuję bardzo.
Ale jest głowa to.
Komu drogę, temu palnik.
Lecie.
trzydziesty czwarty kilometr. A tu tak dosyć ciekawie się zatrzymaliśmy, bo trzydziesty czwarty kilometr, trzy godziny piętnaście minut. Yy, to jest czas oczywiście samego biegania, który nie licząc przerw, natomiast z przerwami jest to cztery godziny czterdzieści dziewięć minut. Działa. czterdzieści dwa dwieście i mamy cztery godziny dwie minuty i czterdzieści sekund. Także to już jest końcóweczka biegu. Delikatny opłatek wyjdzie, ale to już naprawdę niewielki.
Dzięki.
Tak.
By się wszystko udało, byście zdobyli pieniążki w całości.
Yy.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Mm.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję również. Dziękuję wam, kochani wszyscy, za poświęcony czas y, rodzinny na rzecz tutaj tego przedsięwzięcia, które według mnie wyszło fantastycznie. Coś pięknego. O, dziękuję, dziękuję.